Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale drugi już odcinek z nowej serii na moim kanale, czyli Stare Nowości. Dzisiaj będzie recenzja Lego Atlantis 8058. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Na początek zobaczymy sobie samą minifigurkę. Tak się ona prezentuje. Ma ona czarną broń w postaci harpuna. Tak się ona prezentuje. Ma ona również bardzo staranne nadruczki na nóżkach. Taki czerwony również znaczek się tutaj pojawił. Na brzuszku również bardzo fajne nadruczki, takie podwodne. Z tyłu mamy już o wiele lepsze. Dwie twarzyczki, pierwsza taka uśmiechnięta, a druga zachwycona bądź przestraszona. Są to twarzyczki, które występują w logo mojego kanału. Ma on również szary taki kask z tlenem. Ma on również zieloną szybkę, która prezentuje się naprawdę fajnie. W zestawie otrzymujemy jeden z 5 kluczy do Atlantydy. Jest to klucz rekina, jak widzicie, mamy tutaj nawet jego znaczek. Jest on w kolorze czerwonym, tak się on z tyłu prezentuje. Mamy jeden pin, by wsadzić go do innych swoich elementów. Bardzo fajny klocek i na pewno mi się przyda. No i teraz przechodzimy sobie do chyba najlepszego, czyli samego rekina. Z przodu widzimy, mamy tutaj znaczek tego klucza, który przed chwilą Wam pokazywałem. Mamy również inne znaczki. Tak prezentuje się głowa. Mamy czerwone oczka wykonane z klocków technikowych. No i postać może ruszać swoją gębą naprawdę daleko dzięki tym dwóm czarnych elementom. Ma ona również białe zęby, dwie płetwy, które również się ruszają, tak i tak. Głowa również jest ruchliwa. Oj, odpadł mi element. Może ruszać się tak oraz tak. Sam rekin jest naprawdę bardzo fajnie wykonany. Z tyłu również można ruszać jeszcze tak. Tak więc plusik za rekina. Teraz przejrzymy sobie jeszcze samą instrukcję. Tak ona się prezentuje. Z przodu mamy również oczywiście numer katalogowy, znaczek Lego Atlantis, to co znajdziemy w środku.
I tutaj instrukcja jest w środku naprawdę bardzo fajnie nadrukowana. Tutaj są takie wodne klimaty, tutaj mamy nawet bąbelki. Tak więc bardzo fajnie jest to nadrukowane. Z tyłu mamy reklamę Lego Club, spis elementów, strona internetowa atlantislego.com. No i mamy wszystkie zestawy i wszystkie figurki, które się w nich znajdują. Tutaj mamy wszystkie zestawy rozsypane w oceanie. Tak się prezentuje ten, można powiedzieć, mini plakacik. No i ogólnie tak prezentuje się sama instrukcja. Zestaw jest naprawdę bardzo fajny. Znajdziemy tutaj dużo ciekawych czarnych elementów oraz dużo elementów takich jak te białe kły. Ja Wam dziękuję za oglądanie mojego filmu. Wpadajcie również na mojego Facebooka pod nazwą Kamil Knabel oraz na Instagrama pod tą samą nazwą. Jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!